Cześć, tutaj Ewa i Grzegorz. Witamy się z Wami już z Turcji. Jesteśmy właśnie na pierwszej miejscówce, ale strasznie wieje. Zmierzamy w kierunku Çanakkale, gdzie przeprawimy się już promem na drugą stronę i tam już <laughs> powinna pogoda nam bardziej dopisywać. A tam na końcu Grześ łowi sobie rybki. Już mu się te rybki od 3 miesięcy marzyły. Opowiem Wam w skrócie, jak przebiegała droga tutaj do Turcji, ile kosztowały nas winiety, jak ogólnie po prostu jak to wszystko wyglądało. Ja będę sobie zerkać do zeszytu, bo mam wszystko zapisane. <laughs> A więc tak na szybko. No na Słowacji winieta nas kosztowała 55 zł, Węgry to już niestety było 120, a tych autostrad to się kierowca może wypowiedzieć, że było niezbyt wiele.
Niewiele.
No, także nie warta ta stawka w ogóle jest z tego.
Jak ktoś ma czas i nie pruszy śnieg, to lepiej jeździć bokami.
Dokładnie. Serbia to było jakieś 120 zł, ale tutaj drogi już były <laughs> Dokładnie.
super.
Bułgaria to była winietka. Aha, no bo tak, w Serbii były bramki. Bo tego nie powiedziałam, bo Słowacja i Węgry to była winieta, w Serbii były bramki. W Bułgarii znowu mamy winietę i ona kosztowała jakieś 40 zł, nawet niecałe 40 zł, ale też była warta swojej ceny.
Bułgaria tak, jak najbardziej szybko się to przeleciało.
No i wjechaliśmy do Turcji i tutaj, jeżeli chodzi o opłaty drogowe, musieliśmy wykupić naklejkę HGS. Jest nawet na szybie, nie wiem, czy ją widać.
Takie coś.
No i musieliśmy ją doładować. Tam ogólnie pan nam poradził, żebyśmy ją doładowali 500 lir, to jest jakieś 120 zł. Ale tutaj też myślę, że Grześ się wypowie, bo tutaj drogi poza autostradami są całkiem niezłe, nie?
No i tak warto to wykupić, bo te drogi, autostrady ogólnie mają bardzo fajne, myślę, że nawet Niemcy mogliby podpatrzeć. Także opłaca się, opłaca, warto wziąć. Znaczy nie wiem, czy w ogóle można wjechać bez.
Znaczy HGS-a trzeba by go wykupić, tylko kwestia jest doładowania potem, nie?
Chyba trzeba go kupić tak czy siak. Nie doładowywać go aż za dużo, no bo zawsze go potem można zapłacić za kilometry, które zrobiliśmy na końcu przy wyjeździe z kraju.
A tak, bo nam o tym pani mówiła właśnie. To tak jeszcze na szybko, jak wyglądała granica z Serbią? No bo Serbia nie jest w Unii, więc normalnie mieliśmy jakby odprawę, musieliśmy pokazać paszporty. No i pan w zasadzie co? Zerknął nam tylko do busa, wbił nam pieczątkę w paszporty, pogłaskał cygana <laughs> i w sumie mogliśmy jechać dalej, nie było jakiegoś wielkiego problemu. Granica w Turcji wygląda podobnie.
Też w zasadzie sprawdzili samochód. Kazali nam pokazać paszporty, zieloną kartę. To jest ważne.
Zieloną kartę trzeba mieć.
Tak. Nieważne, że jest biała, musi być. <laughs> Bo teraz drukują na białych. Także to było trzeba pokazać, no i w zasadzie mogliśmy wjechać. Co wam jeszcze możemy powiedzieć? Może się Grześ wypowie na temat kosztów paliwa w Turcji. Piękny temat.
Koszty paliwa, diesel, olej napędowy około 5,50 na złotówki, a benzyna 4,50, także opłaca się dużo bardziej niż Hiszpania, Portugalia czy reszta tych krajów europejskich czy zachodnioeuropejskich. Tego warto. Jesteśmy z południa Polski, dlatego tutaj mamy bliżej niż do Hiszpanii. A jak na razie zapowiada się dużo ciekawiej, jest dużo taniej. Także myślę, że dobry kierunek jeszcze nie raz tutaj wjedziemy. No jedyny minus to, że jesteśmy ograniczeni do 3 miesięcy na paszporcie. Także do 90 dni musimy stąd wyjechać. Ale możemy wyjechać na jeden dzień i wrócić z powrotem.
Pewnie tak. <laughs> Ciekawe, czy by to przeszło. Sama jestem ciekawa. Dobra, tak z paliwa, no to co, w Serbii było takie samo, jak taka sama stawka jak i u nas, a w Bułgarii zapłaciliśmy około 7 zł za paliwo, za litr. Także było troszkę taniej.
Czyli im dalej na południe, tym taniej.
Dokładnie. Jeszcze tak na szybko, bo sama szukałam tych informacji dużo po internecie, jak tutaj mieliśmy jechać i nie znalazłam. Jeżeli chodzi o internet tutaj, bo informacje są takie, no wiecie, nie ma stawek po prostu. No więc Grześ kupił nam dwie karty z Turkcella, tak?
Jakaś turecka sieć. Chyba Turkcell.
Turkcella. Mhm. I za dwie karty zapłacił 620 lir, czy jakieś 150 zł, ale mamy po 20 giga? Bo już teraz pamiętam, czy 25.
Po 25 giga w Vodafone były za tą samą cenę, ale z tego w sumie 85 lir to jest sztuka jedna karty, a reszta to jest pierwszy pakiet.
Mhm.
Każdy następny pakiet jest dużo taniej, bo to za 30 gigabajtów chyba kolejne to jest niecałe 200 lir, także niecałe 50 zł. No Vodafone miało 20 giga za tą cenę, a Turkcell 25 giga pakiet, także troszeczkę więcej za te same pieniądze, także myślę, że bardziej się opłaca. Zobaczymy, jak to będzie z zasięgiem. Mamy dwie karty z Turkcella, także nie wiemy, jaka będzie różnica pomiędzy Vodafonem, ale na razie jest ok.
No, jeszcze wam tylko powiem, że przepłynęliśmy na drugą stronę, czyli na azjatycką stronę promem. Jesteśmy już na promie, zapłaciliśmy 150 lir tureckich, ponieważ nasz samochód jest trochę większy. Z tego co kojarzę, 125 było za osobówkę. I tam mamy Azję. <laughs> Także płyniemy do cieplejszego rejonu, bo tutaj jest strasznie zimno i strasznie wieje, ale tam powinno być dużo cieplej.
O, ogólnie prom jest o połowę tańszy niż ten most. A na moście, no co, przejechać to w 4 minuty, to już lepiej sobie popływać chwilę.
Widzimy właśnie most Çanakkale. Okazuje się, że to jest najdłuższy wiszący most na świecie. Ale my i tak zdecydowaliśmy, że popłyniemy sobie promem.
Ale robi wrażenie.
No, całkiem wielki ten most.
Jak w San Francisco. No coś pięknego. Ale jedziemy dalej, bo piździ.
Jeszcze Grześ może Wam opowie o <laughs> naszych małych komplikacjach, z którymi się musieliśmy zmierzyć właśnie wjeżdżając do Turcji.
Na granicy serbskiej z Bułgarią zaczęło huczeć łożysko. Nie byłem pewien, czy to jest łożysko. Przypuszczałem. Myślałem, że bo od już jakiegoś czasu piszczały nam hamulce, no ale myślę, dojadę sobie do ciepłego, bo nie chce mi się tego w zimnie robić. Myślałem, że może coś wpadło pomiędzy tarcze, a zacisk, czy jarzmo, czy tam klocek i coś tam troszeczkę huczało, ale myślę, no jeżeli to będzie łożysko koła, no to tam łożysko jest wprasowywane w piastę, dlatego bez prasy to raczej się nie obejdzie, bo już kilka takich łożysk zrobiłem i wiem, że nie jestem w stanie po prostu swoimi narzędziami, które tutaj mam, to zrobić.
A ma ich sporo.
A dlatego pojechaliśmy bezpośrednio pod mechanika wieczorem, tam rozebraliśmy zacisk. Zacisk był zapieczony. To może się poprawi to. Nasmarowaliśmy to, hamulce przestały piszczeć, ale dalej huczało, więc łożysko było do wymiany. Na następny dzień przyjechaliśmy do mechanika. Ten, do którego przyjechaliśmy, powiedział, że tego się nie podejmie, ale zaprowadził nas do innego, który już miał prasę, miał wszystko na miejscu. Zajęło mu to jakieś 3-4 godzinki. Bez problemu to zrobili i kwota w sumie to było jakieś 170 zł za zacisk mniej więcej.
Ja czekałam to
Za zacisk, co ja mówię, za łożysko, no to u nas waha się w granicach tam 120 do 200 zł, także jest to takie w miarę podobne.
Za łożysko.
Później 100 lir za prasę, to jest jakieś 25 zł osobno i 500 za robociznę.
25 za prasę, złotówka.
No w sumie to wyszło w granicach 500 lir, tak, to jest, w sumie to wyszło około tam 320 zł.
500 lir.
Także myślę, że no w Polsce Być może za podobną cenę by to zrobili.
Za wszystko.
A jako tako 120 zł za robotę, no ja bym tego po prostu tymi narzędziami nie zrobił. Także wydaje mi się, że stawka jest w miarę spoko. Na pewno jesteśmy w stanie to dopaść taniej, no ale że to było przy granicy, jest ok.
Ale ogólnie było bardzo miło. Pan nam zaproponował, tak.
Tak, łożysko wymienione, wszystko działa tak jak należy, także jedziemy sobie dalej.
Grześ patrzy z technicznej strony, ja patrzę z tej drugiej i uważam, że było bardzo <laughs> miło u tego mechanika. Ogólnie herbatę to nam zaproponował chyba 5 razy. Raz skorzystaliśmy i była pyszna, jeszcze nie raz skorzystamy.
Tak.
No, znaczy mam nadzieję, że nie u mechanika, ale jeszcze <laughs> nie raz ją wypijemy. Do tego wszystkiego jeszcze potem się zjawili panowie policjanci, którzy nas ciachem jakimś poczęstowali, co też było bardzo miłe. To było bardzo pyszne.
Tak, my ich polskimi, oni nas tureckimi, także jedliśmy sobie ciasteczka z policją.
I szczerze powiedziawszy, mieliśmy swoje pierniki, znaczy swoje, z Polski pierniki, takie kupowane w sklepie, a panowie mieli jakieś tam tureckie ciastka i wiecie co? Te tureckie były lepsze. Serio. <laughs> Były dużo lepsze.
No, ale akurat wzięliśmy takie niedobre pierniki z Polski, także
<laughs> No, tak padło.
trochę szkoda było ich tym częstować.
Ale znajdujemy się w Akropolu w Pergamon. Aktualnie w teatrze, który jest za mną. Powiem wam szczerze, że pięknie się to zachowało. Pomimo tego, że wiele jakby ekspozycji stąd zostało wywiezionych i można je podziwiać w Berlinie, to w dalszym ciągu jest tutaj dosyć sporo do zobaczenia. Miejsce warte polecenia. Za osobę zapłaciliśmy 100 lir za wejście, za osobę dorosłą. Parking jest tam 60 lir na dole, ale póki co <laughs> jeszcze za niego nie płaciliśmy, więc może się nam uda. Zobaczymy. Ale powiem Wam szczerze, że doczytałam, że ten teatr w hellenistycznych czasach potrafił pomieścić nawet 15 tysięcy osób. Robi wrażenie.
Jesteśmy niedaleko Ajwalik, czy jakoś tak. Ciężkie te nazwy są ogólnie bardzo. I tam za mną miały być flamingi. Ale ja podejrzewam, że one się schowały przed tym wiatrem i my chyba chowamy się razem z nimi, bo jest tak zimno, znaczy w sumie słoneczko świeci, ale jest tak zimny wiatr, że nie do wytrzymania. Także my jesteśmy, flamingów nie ma.
Flamingów nie ma, ale też jest zajebiście. A gdyby ktoś z Was kiedyś zastanawiał się, czy można sobie wyjechać jakimś kombi, wrzucić poduszki, pościel, bo ja tak osobiście zwiedziłem bardzo wiele krajów, wiele fajnych miejscówek. I bałby się o to, czy są gdzieś toalety, wiadomo, po CPN-ach, ale są też takie miejsca jak to. Przebieralnia, prysznice. Do tego co prawda kibelki są jakie są, ale są. Jest bieżąca woda, a teraz zobaczcie, w jakim to jest miejscu. Cyga. To są te toaletki, męska, osobno damska. Jest plac zabaw, palemki, siłownia wiejska i plaża. To wszystko jest za darmo, także jak najbardziej osobóweczką spakować się 3 miesiące można na naszym paszporcie podróżować sobie po Turcji. Takie miejsca są naprawdę fajne. Ewa robi jakąś sałateczkę, coś pojemy. Ja zaraz biorę wędkę i trochę sobie porzucamy. Ciepełko jest naprawdę około 20 stopni, także jest super.